Witajcie w dzisiejszym vlogu serwisowym. Dzisiaj taka krótka aktualizacja sytuacji u nas na hali i przed halą. Ale zanim zacznę, takie małe ogłoszenia parafialne. Słuchajcie, nadal poszukujemy mechanika, bo cały czas nam go brakuje. Są momenty, że nawet i dwóch brakuje. Także no jeżeli znacie kogoś lub, lub sami nim, nim jesteście, a chcielibyście spróbować takiej dość prawdziwej przygody w profesjonalnym serwisie, bo za taki mają nas klienci, to nie, że my to sami wymyśliliśmy, to zapraszam. Nawet jeżeli to będzie ktoś z mega doświadczeniem za niemałe pieniądze, to też jesteśmy na to przygotowani. Nie jest nam to straszne, bo wiemy, że trzeba za porządną pracę dzisiaj zapłacić. Dobra, ze spraw serwisowych to mamy dzisiaj do omówienia sześćdziesiąt sześć dziesięć S E z zatartym silnikiem, siedemdziesiąt osiem dziesięć, jeśli chodzi o dalsze postępy z naprawy i taką małą relację z zakończonej naprawy w sześćdziesiąt dwa trzydzieści Premium oraz przedstawienie Wam wyniku, że tak powiem, przeglądu, czy powiedzmy zakresu prac, które będziemy robić w sześć sto pięćdziesiąt M, o którym widzieliście już film. Też w opisie będziecie mieli link do tego filmu. Zaczynamy bez zbędnej zwłoki. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, przy sześćdziesiąt sześć dziesięć S E. Tu mieliśmy taki przypadek, że zatarł się silnik, chwycił, że tak powiem, panewkę korbowodową, uszkadzając tym samym korbowód, wał. No ale co się okazało, tam był problem ze smarowaniem. Tam się coś niedobrego w ogóle stało w tym silniku z olejem, tak jakby coś pomieszane albo coś w tym rodzaju, bo generalnie klient nie ma problemów w innych ciągnikach z olejem w silniku czy tam w skrzyni, a tu ewidentnie jakby coś się wydarzyło, że zrobiło się, że tak powiem, takie troszeczkę masło, no i, i, i w efekcie czego silnik nam się zatarł. I tutaj tak mogę Wam streścić, jak, że tak powiem, przebiegał, jak przebiegała naprawa. To wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że e, musieliśmy tutaj załatwić inny wał korbowy, inny blok silnika, inny wałek rozrządu oraz jeden korbowód. Udało się to zdobyć używane, e, wał w nominale, jak się później nawet okazało, więc też fajnie. E, no i tutaj mamy w tym momencie silnik już złożony, wsadzony do ramy. Chłopaki go właśnie uzbrajają. Oczywiście przy okazji kilka elementów też będzie nowych, jakieś tam powiedzmy oprzyrządowanie pod tytułem rolki, pas, pasek czy inne tego typu rzeczy.
Sam silnik, jeśli chodzi o tutaj wał korbowy, to nie składaliśmy go, zawieźliśmy, że tak powiem, wał korbowy, panewki i blok do złożenia, do wyosiowania, do wyważenia, czy tam jak zwał, tak zwał. Odebraliśmy już to częściowo złożone, uzbroiliśmy w resztę rzeczy, czyli tylną, przednią pokrywę, rozrząd, głowica. Wjechały tu też nowe, oryginalne wtryski i tutaj musimy jakoś to zrekompensować klientowi, bo sam klient gdzieś tam dwa lata temu zakupił u nas na własną rękę, co prawda, ale zakupił zamiennik, no i niestety długo na tym zamienniku nie pojeździł, także tutaj musimy jakoś mu to zrekompensować i, i, i w, chociażby w postaci jakiegoś rabatu, bo wtryski musiały wjechać nowe. I tak w ogóle Wam powiem, że kończymy, że tak powiem, z montowaniem wtryskiwaczy taniutkich na serwisie. Jeżeli ktoś będzie chciał mieć zamontowane, to tylko i wyłącznie oryginalne, stanadajne i koniec, kropka. W ogóle się zastanowimy nad sprzedawaniem tych tanich zamienników na sklepie. No póki co one jeszcze są, jest to dość wyraźnie opisane, że kupujesz cenę. Co dalej, to zobaczymy. Być może nawet znikną w ogóle z naszej oferty, bo no tak, zresztą już, już nas po części znacie. No naszym priorytetem jest sprzedawanie jednak jakości, a niekoniecznie ceny. Więc tam, gdzie, że tak powiem, zaświeca się czerwone alarmowe światło, w przypadku jakichś tańszych zamienników, no, no trzeba się z tego, że tak powiem, gdzieś tam leczyć, mniej lub bardziej, żeby sobie później nie robić problemów. Jeśli chodzi o koszty, no to tutaj no, sam zakup tych, tych, tych części, tak, tych czterech podzespołów używanych to już było ponad dziesięć tysięcy złotych. Dodatkowo, dodatkowo, no wiadomo, wszystkie zestawy naprawcze, musiały być nowe panewki, zestawy uszczelek, szpilki, głowica musiała być zrobiona. Także no, tych kosztów jednak tutaj sporo się nazbiera, ale i tak jakbyśmy mieli tutaj, <laughs> że tak powiem, no, kupić nowy blok silnika czy inne tego typu rzeczy, to to by w ogóle w grę nie wchodziło. A że ciągnik, no to należy do rodziny tych bardzo twardych, no to warto go zrobić, bo on się jeszcze odwdzięczy tą jednak pracą. No bo wiadomo, to co się tu wydarzyło, to traktujemy jako incydent, bo gdyby nie to, to pewnie ten silnik by chodził jeszcze długo, długo. Pompa paliwa też jest oczywiście zrobiona, praktycznie kapitalny remont. Tu jeszcze musimy klientowi jakieś, powiedzmy, nieszczelności w skrzyni biegów i w układzie hydraulicznym pousuwać, ale to jak sobie odpalimy ciągnik, umyjemy tam wszystko, to będziemy obserwować w, powiedzmy w ten dzień czy dwa, ten ciągnik się tu będzie docierał u nas przed halą, czy tam się coś nie dzieje niedobrego, bynajmniej na ten moment tam trudno stwierdzić, bo to jest raczej takie bardziej opocone. No i w końcu oddamy ten ciągnik klientowi, bo to już troszeczkę tu się zeszło. Klient na szczęście szczęśliwy, szczęśliwy, przepraszam, nieszczęśliwy może z tego powodu, ale cierpliwy.
No i w końcu ten ciągnik musi do niego wrócić i pracować. Słuchajcie, jeśli chodzi o siedemdziesiąt osiem dziesięć, to mm, prace zostały na tyle posunięte, że złożyliśmy oś przednią, tak jak ostatnio już mówiłem. I tutaj mówiłem Wam, że rozebraliśmy skrzynię i nie znam dalszych, że tak powiem, że tak powiem tutaj wiadomości czy newsów, co w tej skrzyni jest i faktycznie się okazuje, że nieciekawie tam było w tym Power Shifcie. No jednak kilka takich ważnych elementów jest dość mocno zużytych i tutaj wspólnie z klientem szukamy używanych, z jakiejś używanej skrzyni w dobrym stanie, bo może w idealnym się nie dostanie, ale no tutaj te, co były części w tej skrzyni, to była tragedia. Tu w ogóle zauważcie, że na przykład ta tarcz, to, to, to powinna być tarcz z okładzinami, nie? A tu, tu nie ma w ogóle śladów po nich. Także tak jakby, nie wiem, ta skrzynia w ogóle gdzieś tam no, szła bez remontu i ma faktycznie już pewnie kilkanaście tysięcy godzin, a może nawet kilkadziesiąt, nie wiemy tego, bo wiadomo, te ciągniki, no, no trudno tutaj stwierdzić jakieś, jakąś głębszą historię. Um, albo jest to też spowodowane tym, że to już były jakieś zużycia i przez to, że te zużycia były, to zużycie nawet takich tarcz, powiedzmy, szło jeszcze szybciej, bo tak też może być. Przez takie szarpnięcia, no mogło się, że tak powiem, te okładziny zmielić, a tu faktycznie szarpania tej skrzyni były. No i kurczę, no taka sytuacja, że faktycznie no, kosztów się nazbiera mnóstwo, no ale miejmy nadzieję, że po zrobieniu tego od początku do końca, jak wszystko zagra, że ta skrzynia jednak będzie działała, tak ma działać i, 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 i chociaż ten problem zostanie rozwiązany. Klient no póki co tutaj nie zamierza sprzedawać tego ciągnika. Także może o jakimś tam dalszych losach może Was poinformuję, jeżeli mi się uda, jeżeli uchwycę tutaj ten moment, jak chłopaki tu będą składać i, i podojeżdżają nam te części, no klient mi nawet coś namierzył, ma nam dowieźć jakieś używane elementy. Tu nawet, nawet tutaj pozabierał niektóre z nich na wzór, żeby wiadomo, jak już będzie kupował, gdzieś tam jechał, oglądać to, to żeby, żeby e, no kupił taki sam element, bo tam też jest kilka opcji. Teraz słuchajcie, jesteśmy przy sześćdziesiąt dwa trzydzieści Premium, tutaj zakończyliśmy naprawę, też niestety po psuwie jakiejś tam yy, większej. I tutaj no bije się w piersi, no ale po prostu ostatnio no, nie wyrabiamy, tego tyle jest. Nawet odmawiamy roboty, no bo, bo to chyba i tak jest lepsze finalnie niż gdzieś tam zwodzenie klientów. Póki co nikt nam wojny nie zrobił, ale no ja chcę gdzieś tam się ustrzec tego na przyszłość, więc tutaj jakby e, no, nie chciałbym, żeby takie sytuacje zaczęły się nawarstwiać. E, póki nie rozwiążemy problemu pod tytułem znalezienie kolejnego fachowego człowieka, który będzie jednak tą mm, pracę realnie nadganiał, to po prostu wolimy czasami odmówić daną robotę lub powiedzieć klientowi: słuchaj, poczekaj, jeżeli się wyrobimy, a będziesz nadal zainteresowany, to, to jak najbardziej, bo też takie sytuacje mamy. To nie jest tak, że gdzieś tam w ogóle wszystko się, że tak powiem, Wszystkie zlecenia gdzieś tam odmawiamy, no ale, ale jak widzimy, że tu klient raczej by potrzebował pomocy na już, no to wolimy go gdzieś tam, że tak powiem, w tym momencie odmówić, bo być może on wtedy poczyni starania i znajdzie gdzieś tam jakiś inny serwis i, i pewnie tak się dzieje. Więc tutaj, słuchajcie, w tym ciągniku zrobiliśmy taki, powiedzmy, przegląd P czterdzieści, ten nasz, yy, i to przedstawiliśmy klientowi, no i po tym przeglądzie tutaj klient zadecydował o zrobieniu wybranych yy, jakby yy, podzespołów i między innymi wśród nich yy, zrobiliśmy tutaj mu przegląd tylnych zwolnic, tam na szczęście jest ok, więc no, skończyło się tylko na złożeniu tego z powrotem. Wyeliminowaliśmy mu, słuchajcie, z tyłu, to nawet przejdę i pokażę wam, bo to jest taki temat dość, dość, dość ciekawy. Jeśli chodzi o ciągniki właśnie czterocylindrowe i modele sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć, czyli te najmniejsze sześciocylindrowe z, że tak powiem, tyłkiem od czterocylindrowych, to tutaj sprawa wygląda tego typu, tak mniej więcej wygląda sprawa, że często jest tak, że yy, tylny podnośnik nie jest na frezach zużyty, ale ma tutaj poosiowy luz i to bardzo nieładnie wygląda, to bardzo często wygląda tak, że po prostu on jeździ na boki. I tutaj, że tak powiem, klientowi zrobiliśmy taki prosty zabieg, zdjęliśmy mu ramię i dołożyliśmy mu podkładki dystansowe odpowiedniej grubości, tak żeby nie latał ten podnośnik, co, że tak powiem, no, no mu skasuje po prostu ten luz, tak? No myślę, że dobra decyzja, bo to na pewno też będzie miało wpływ na zużycie się na frezie, tak? Jeśli chodzi o takie jeszcze dodatkowe rzeczy, to dołożyliśmy lampę błyskową tam na, na dachu widzicie, więc tutaj to taka prosta rzecz. Zregenerowaliśmy też tutaj klientowi wkłady od lamp roboczych w masce i wkleiliśmy nowe szkło, bo było pęknięte, tam by się przedostawał kurz, więc to jest, że tak powiem, zrobione. Jeśli chodzi o tutaj zawieszenie, to, to tutaj mamy cały kompletny remont zawieszenia T L S, czyli tutaj przód na tej kości szerokiej, akurat zamiennik plus podpora. Dodatkowo też ma klient wymienione końcówki drążków, przeguby były ok. A z, potem z dodatkowych rzeczy, aha, też ma nabite hydroakumulatory, no bo faktycznie tam już brakowało tego gazu. I tutaj jeśli chodzi o napęd, to też była taka bardzo duża awaria, bo brakowało ciśnienia w skrzyni biegów i tu już chyba o tym temacie też rozmawiałem z wami na, na, na którymś z filmów. Właśnie ostatnio często problemem jest awaria przystawki przedniego napędu, tam jest ubytek ciśnienia i to często jest mylne z tym, że mamy problem ze skrzynią biegów, że tam ginie nam ciśnienie, one tak naprawdę ginie nam na przystawce. I tutaj rozwiązanie tego problemu nie było aż takie proste, bo tam była uszkodzona obudowa, na szczęście udało się ją zregenerować, no i była potrzebna całe mnóstwo części, tarczek, przekładek, bo tam niestety przez to, że brakowało ciśnienia, to to wszystko się ślizgało, mieszało i się niestety zniszczyło, także tych kosztów tam się nazbierało, ale przystawka jest przywrócona do stuprocentowej sprawności i się okazuje, że ta skrzynia po naprawieniu tej przystawki działa tak jak powinna, także tutaj nie mieliśmy wiele, że tak powiem, do zastrzeżeń, jedynie kalibracja i wymiana oleju i filtrów, plus nowy zawór modulacyjny, bo faktycznie na starym nie szło tej kalibracji zrobić tak, jak się należy. Jeśli chodzi o silnik, to tutaj zrobiliśmy klientowi układ wtryskowy na nowych wtryskiwaczach, fabrycznie nowych, z naprawą pompy wstępnej. Tam takie zębatki się wymienia. I na, powiedzmy, jeśli chodzi o silnik, no to tam regulacja zaworów przy okazji i plus wymiana paska i rolek i napinacza z tego co kojarzę, więc tutaj jakby taka, powiedzmy, dość szybki temat, bo sama jakby wymiana wtrysków, aczkolwiek tutaj no niestety była taka przygoda, ale to może na inny film gdzieś tam temat, film o wtryskach, bo ja planuję go nagrać i, i to już jest coraz bliżej. Musieliśmy niestety wymienić, bo nie taki zestaw przyjechał, ale to może innym razem. Na pewno do tego wrócimy. No, przy kabinie tam wymieniliśmy generalnie, w sumie to chyba nie za wiele zrobiliśmy. Było tam podejrzenie, żeby wymienić zamek, ale na razie zostanie stary. Reszta rzeczy generalnie w kabinie tu jest ok. Nie było tak naprawdę tu potrzeb jakiegoś nie wiadomo czego. No i usunęliśmy tam klientowi wyciek na multi złączu tutaj. Takie o-ringi były do wymiany, bo ciekł olej generalnie tutaj pomiędzy tych dwóch części i dodatkowo tutaj klient sobie zażyczył, że mu porządne jakieś zaślepki powkładać, jak wypina krokodyla, żeby, no, żeby mógł po prostu to zatkać. Taka z Fastera żeśmy zamówili oryginalne takie zaślepki, bo faktycznie te tanie, no to tak no <laughs> nie, nie za bardzo działają. No i słuchajcie, z grubsza To tyle. Może nie wszystko jest, że tak powiem, na cacy zrobione, bo też nie na wszystko klient wyraził zgodę, bo tych kosztów też już się troszeczkę tu nazbierało, ale powiem uczciwie, że takie najważniejsze rzeczy z punktu widzenia takiego, powiedzmy, technicznego, czy dbałości o, powiedzmy, serce silnika, czyli powiedzmy wymiana wtryskiwaczy, żeby dalej nie szkodziły temu silnikowi, czyli układowi korbowo-tłokowemu, czy powiedzmy naprawienie tej przystawki, żeby dalej nie załatwić skrzyni, no to to, czy przegląd tych zwolnic, to uważam, że to było najważniejsze i klient ma to zrobione, a też, no nie oszukujmy się, na niektórych rzeczach można jeździć, na przykład, o, słuchajcie, te lampy, no widać, że one mają dosyć, one są popękane, nie spełniają swojej funkcji, no ale no póki co, może klient ewentualnie sobie je tam zdemontować, bo nie wiem, czy czasami na przeglądzie się gdzieś tam diagnosta nie będzie czepiał. No i poza tym, no nie trzeba tego robić, tak? Czy na przykład, o, gdzieś tu była, powiedzmy, zastanawianie się, czy by może schodów nie wymienić jednak na jakieś takie oryginalne, bo te widać, że to są jakieś tam wyspawywane, wspawywane, przerabiane, czy są pogięte, no ale nie musi, to na tym można jeździć, tak? To też jeźdź nie woła, nie, nie ten. Do kościoła się tym ciągnikiem, że tak powiem, nie jeździ, on ma pracować przy hodowli, z tego co kojarzę. Także no, no tak ma to klient zrobione. I już. A tutaj słuchajcie, sześćset pięćdziesiąt M i jest po przeglądzie. I tutaj jeśli chodzi o to, co powiedzmy robimy przy tym ciągniku, to no, że tak powiem, wymieniamy zawieszenie, że tak powiem, no w sensie naprawiamy T L S-a i podporę, no to generalnie tam siedem i pół tysiąca i generalnie no są już, na podpora była na dość dużym luzie, ale przód też już, że tak powiem, dawał się we znaki, także ma to klient, to już nawet zrobiliśmy, tu akurat na tej naszej kości nabite hydroakumulatory i temat mamy, że tak powiem, z głowy. Natomiast co jeszcze tutaj z takich rzeczy, to my musimy podciągnąć klientowi hamulec ręczny, bo to jest dość słabe. Tam jest taka prosta regulacja przy przystawce przedniego napędu, z tego, z tego co kojarzę, bo tak jak wiecie, większe modele serii szóstej, czy tam sześć M, czy sześć R, no to generalnie mają hamulec ręczny na, w przystawce przedniego napędu, na takich taśmach, które się zaciskają na bębnie. To takie rozwiązanie jest akurat w John Deere i, i, i tam trzeba to podciągać, tam jest dość mały skok. Musimy zrobić cały przegląd filtrowo-olejowy, bo tutaj tak jak już też mówiłem chyba w pierwszym odcinku, że generalnie klient się umówił ze sprzedawcą, że nie będziemy technicznie nic tutaj jakoś szykować, że i tak ten ciągnik ma do nas trafić. Jest tam gdzieś wyciek z uszczelniacza na wyjściu z przystawki przedniego napędu, ale to też pewnie jest spowodowane tym, że gdzieś tam ten ciągnik chyba troszeczkę gdzieś w jakichś zielonkach jeździł albo w czymś takim, to też mogło gdzieś tam coś się dostać. Um, gdzieś tam musimy jakąś boczną klamkę poprawić, Gdzieś tam musimy ociekacze porobić klientowi z tyłu, e, łącznik dołożyć, bo tak łącznika nie było. E, tak, dobrze mówię, nie było łącznika. Tak, tylko ociekaczy nawet nie ma, więc tutaj musimy je zamontować. Podnośnik tu jest z grubsza ok, jedynie są jakieś błędy od dolnego wałka uciągu, musimy to po prostu rozebrać i zobaczyć, czy czasami tam nie ma jakiegoś luzu, albo czy sam czujnik niestety nie, nie szwankuje. Nie wiem, czy coś tu jeszcze. Aha, klimatyzację musimy uzupełnić, bo troszeczkę jest słaba, to by trzeba zrobić na pewno. I musimy dać do sprawdzenia alternator, bo jednak no, słychać go już troszeczkę, a to za chwilę i tak się objawi tym, że, no, że będzie z nim problem, tak? Także no, takie rutynowe działania, no bo z drugiej strony co chcieć od ciągnika też, który no, jest nie stary, tak? No bo to ma parę lat dosłownie, ma z sześć czy tam siedem, z tego co pamiętam. Sam silnik, z tego co widzę, to chyba pracuje ok. Moc jest, no, uszczelka pod głowicą jest ok, zresztą tu już była robiona serwisowo, z tego co kojarzę, i też tur-, turbosprężarka była wymieniana w tym modelu, także to, ta, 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 powiedzmy ten problem, na który te M-ki chorują, to, to już chyba został rozwiązany. No i chyba tyle, no będzie cieszył oko. Tu akurat klient na niedużym areale, tak jak już mówiłem, to będzie sobie spokojnie tym jeździł, myślę, że myślę, że będzie się cieszył nim bynajmniej. No i nazbierało nam się dwadzieścia minut, cztery, że tak powiem, tematy dzisiaj omówione. Następny film oczywiście częściowy. Jeśli mielibyście jakieś pomysły lub chcielibyście zobaczyć coś tam ekstra, albo żebym wam nagrał coś na wasze tam życzenie, to podrzucajcie w komentarzach, bo tak jak też widzicie, to o co gdzieś tam prosicie, staramy się w większym lub mniejszym stopniu dla was nagrywać. Nie jesteśmy w stanie wszystkiego, bo też nie mamy do wszystkiego warunków, ale to jest bardzo fajna interakcja, bo, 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 bo robimy to, o co prosicie, e, oczywiście w takim zakresie, jakim jesteśmy w stanie. Dzisiaj to wszystko, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!